Pani Urszula Zybura z Kalisza, autorka wielu filozoficznych myśli, które przelała na papier i, i powstały z tego książki nie tylko z aforyzmami, ale także i poezją.
Ja miałam to szczęście i zaszczyt, że debiutowałam w Krakowie w wydawnictwie literackim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zbiorkiem Nieuleczalnie żywa, który miałam to szczęście, że recenzowała między innymi Wisława Szymborska, tak samo jak mój drugi tomik Na wieki wieków chwilka, też w dziewięćdziesiątym trzecim roku wydany w wydawnictwie literackim w Krakowie. I właśnie tam recenzenci podkreślali, że te moje wiersze są bardzo aforystyczne, ale ja myślę, że to tylko dobrze.
No można łączyć chyba jedno z drugim, bo poezja to coś więcej, więcej włożonego serca, a tu jest taka myśl krótka, która przychodzi mi nagle.
Tak, tak. Tak, bo aforyzm jest to jakby spuentowaniem często mojego wiersza. Natomiast wiersz jednak dodaje, ja wiem, takiej odświętności, jednak ta forma też myślę, że jest potrzebna i to ubogaca, ubogaca tę aforystyczną puentę.
Ale proszę mi powiedzieć, skąd to się wzięło, że w ogóle zaczęła pani pisać?
Wie pan co, ja myślę, że każdy z nas ma swoją drogę i myślę, że mam taki dar postrzegania świata, bardzo takiego konkretnego. Dla mnie to jest oczywiste, ja w tym nie widzę niczego nienaturalnego. Myślę, że to jest jakiś dar od Boga, który jakoś tam może rozwijałam, na ile było to możliwe, ale ja po prostu tak świat widzę.
Mówiła pani na spotkaniu, że interesuje się pani matematyką, która uczy logicznego myślenia i to pomaga w tworzeniu aforyzmów.
Tak, z tym, że wie pan, aż tak wielu wybitnych matematyków nie było aforystami. Mnie to pomogło, ale myślę, że to nie jest też zasadą, bo można być wybitnym aforystą, a nie mieć jednak zdolności matematycznych. U mnie to jakoś tak się szczęśliwie złożyło, że, że to mi się przydało. Natomiast moje takie jakby zacięcie aforystyczne pomogło mi w pisaniu haiku, które są, ja nazywam poezją w pigułce. Jest to trochę mniej niż wiersz, trochę więcej niż aforyzm. I to dla mnie to jest wspaniała sprawa. Ja wydałam też w wydawnictwie Miniatura haiku wszelkie, trzysta sześćdziesiąt pięć takich haiku i myślę, że to jest piękna, piękna sprawa. Na obecne czasy, kiedy ludzie są zajęci, nie mają dużo czasu, więc przeczytać sobie haiku, bo wiersz to czasami jest za długi, nie? A haiku to jest siedemnaście sylab, raptem trzy linijki.
pięć siedem pięć.
Tak.
To jest regułka, bo nie zawsze można powiedzieć, bo zależy teraz.
Ja staram się trzymać re-, zasady.
No, daje to pewien wewnętrzny rygor, który musimy w jakiś sposób rozwiązać swoje myśli, swoje emocje, które chcemy przekazać.
No na pewno, natomiast uważam, że moje zacięcie aforystyczne pomogło mi w pisaniu haiku, dlatego że już miałam tą Naturalną skłonność do zwięzłości, co jest tutaj pomocne przy pisaniu haiku. W swoim życiu napisałam chyba siedem poematów, ale ja się śmieję, że piszę jeden na pięć lat, bo piszę około trzydziestu pięciu czterdziestu lat, więc piszę jeden poemat na pięć lat.
Co w najbliższych planach?
Pracuję nad takim zbiorem, w którym będzie ponad dwa tysiące aforyzmów, to znaczy będzie tyle, ile w zależności od którym roku wydam, jak w dwa tysiące czternastym będzie dwa tysiące czternaście albo dwa tysiące piętnaście aforyzmów. No staram się to dokończyć.
Musimy śledzić rynek wydawniczy, żeby...
Myślę, że tutaj w Krakowie w wydawnictwie Miniatura, bo mam bardzo dobrą współpracę i nie chciałabym gdzie indziej.
No i edycja w miniaturze jest tak piękna, że książka pod każdym względem jest artystycznie wydana.
Jest takim jakby pomnikiem edytorskim, a co to dla autora też jest bardzo ważne.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję uprzejmie.